Witam w kolejnym, trzecim już odcinku Dwa pytanka do Damianka. Dzisiejszy odcinek będzie nieco inny niż poprzednie, ponieważ Damian na końcu odpowie na pytanie bonusowe. Zapraszamy! Damian, niejednokrotnie słyszeliśmy, że jesteś profesjonalnym graczem. Dlaczego więc nie grasz w MeetYourMakers?
Tylko jedno przychodzi mi do głowy w tym momencie. Doskonale pamiętam Mistrzostwa Wszechświata progamerów.
Lak 1410, zgadza się?
Dokładnie, sławetna akcja. <laughs>
Damian, biegnie długo, biegnie, biegnie! Czterech graczy mymu, co on zrobi? Co on strzela z bloka? Nie trafia, nie trafia! Co on robi? To nie ma BS-a, wyjął pakę! Tak rzuca! I wszyscy leżą!
Do pieca z nimi! Nice! Nice! Właśnie dlatego mnie nie przyjęli. Byłem zwyczajnie za dobry.
No dobrze, byłeś za dobry, ale co z Lordem, bo nie widziałem go na serwerze.
On to wyszedł, zanim zaczęliśmy grać. Typowy przykład płacz gamingu.
<laughs> Płacz Gaming? Lord, więcej nie wychodź z serwera. A teraz zapraszam na krótką przerwę. Witamy ponownie po krótkiej przerwie. No niestety troszkę się rozpędziliśmy z pytaniami, ponieważ było ich więcej niż tylko dwa. A teraz pytanie bonus od Imka. Damian, pytanie brzmi, czy jeździsz na lany?
Nie jeżdżę, bo ja lubię jeść hamburgery i takiego hamburgera poproszę od ciebie w tym momencie.
Ta, a może frytki do tego?
Wow! Ale pyszny żart, naprawdę cudowne, cudowne, no.
Wydaje mi się, że to by było na tyle, a Damian nie powie dwa badyle, ponieważ je frytki.
Dokładnie jem frytki. Dobra.
Do zobaczenia za tydzień, może dwa. Tego nikt nie wie.
Dobra.